Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj wam pokażę, e, jak mieć więcej F P S-ów w Fortnite, więc możecie zostawić lajka i komentarz, suba jak chcecie. E, dobra, no to odpalcie sobie w ogóle Fortnite'a, zminimalizujcie go tutaj tym minusem. E, klikacie i później kliknij, kliknijcie tutaj prawym na pasek zadań, menedżer zadań. E, teraz tutaj Fortnite prawym, przejść do szczegółów i ten pośrodku, bo tutaj wam nie zadziała. No, mm, więc musicie ten pośrodku, ale to działa tak samo. E, ustawiacie sobie czasu rzeczywistego i to za każdym razem musicie ustawić, jak tylko wejdziecie do Fortnite'a. Jak z-, wyjdziecie i wejdziecie, to będziecie mieli na, y, normalny, czy tam niski, a wtedy, y, będzie wam działać tak, jak działało. Y, I tutaj to tyle. Y, następnym krokiem jest tryb wydajnościowy. Jeśli chcecie mieć naprawdę dużo F P S-ów, to u-, ustawcie sobie tryb wydajnościowy. Żeby go sobie ustawić, mm, to musicie sobie wejść tutaj w ustawienia. Niektórzy mogą też, jak nie działa, e, włączyć przez grę, ale ja to robię w ten sposób, bo inaczej mi nie działa. I wpisujecie sobie tutaj to, co jest napisane, to będzie w opisie. E, i to wszystko w sumie. E, w ten sposób, w sensie, no tak miałem problemy z F P S-ami, miałem po sto F P S-ów, czterdzieści w locie, a teraz mam tak po sto. Em, więc mam nadzieję, że pomogłem. E, no, możecie zostawić suba, jak wam pomogłem. No i tyle. Siema.